Witam Państwa bardzo serdecznie i chciałabym poinformować o zmianach, które zaplanowałam i które dotyczą również Państwa. Zmianach na stanowiskach dyrektorów, zastępcy burmistrza. Pewnie o części już Państwo słyszeliście. Pani dyrektor złożyła, pani dyrektor Magda Grodecka złożyła rezygnację z pełnienia funkcji dyrektora. Tą funkcję obejmuje pan Wojciech Demko. Chciałam również Państwu powiedzieć, że to wynika przede wszystkim z wyzwań, które są przed nami, z nowych zadań i, i uważam, że po tych trzech latach pracy muszę takie zmiany przeprowadzić, żebyśmy mogli dla Państwa, dla naszych mieszkańców dobrze pracować, żebyście Państwo z naszej pracy i z naszych efektów pracy byli zadowoleni. Chciałam również powiedzieć, że przed nami, przed samorządem dzierzgońskim są olbrzymie wyzwania i duże, duże inwestycje. I dlatego do tego musimy się bardzo dobrze merytorycznie i organizacyjnie przygotować. Jak Państwo słyszeli, wczoraj podpisałam umowę na budowę mieszkań dla naszych tutaj mieszkańców. Weszliśmy w spółkę S I M. Duża inwestycja drogowa jest również przed nami. Kolejne ważne zadania to cyfryzacja tej gminy, zadania związane z energią odnawialną. Kolejnym takim dużym wyzwaniem to jest przygotowanie tego samorządu pod względem dokumentacyjnym i strategicznym do absorpcji nowych środków. Jak Państwo wiecie, jesteśmy w przededniu nowej perspektywy unijnej, a jak perspektywa unijna, to też również dokumenty strategiczne, z których wynika, co gmina będzie chciała zrobić. Musimy przygotować dobrą strategię, strategię rewitalizacyjną, strategię związaną z czystym powietrzem. I proszę Państwa, te olbrzymie zadania, które zmienią na pewno i poprawią jakość życia mieszkańców, wymagają trudnych, ale myślę, że ważnych dla, dla mnie, dla sprawności pracy mojego zespołu decyzji. Także przed nami kolejne wyzwania i, i myślę, że ten zespół, który jest przygotowywany dla, dla państwa, do pracy z państwem, te wyzwania na pewno sprosta.
Szanowni Państwo, informacja, która pojawiła się w przestrzeni publicznej o złożonej rezygnacji przez panią dyrektor Magdalenę Grodecką, z pewnością wszystkich zaskoczyła. Niemniej jednak w zastałych okolicznościach należało podjąć działania, aby zachować efektywne funkcjonowanie Dzierzgońskiego Ośrodka Kultury.
Po rozmowie z panią burmistrz zgodziłem się objąć stanowisko dyrektora Dzierzgońskiego Ośrodka Kultury, ale jednocześnie chciałbym tutaj podkreślić fakt, iż doceniam pracę Magdy Grodeckiej na stanowisku dyrektora i jestem przekonany, że wspólnie będziemy w stanie budować jeszcze ciekawszą ofertę dla, dla Was, dla mieszkańców w Dzierzgońskim Ośrodku Kultury.
Ja tak na koniec jeszcze, proszę Państwa, chciałam dodać, żeby uspokoić nastroje, no i oczywiście giełdę, kto zostanie zastępcą burmistrza, tą funkcję od pierwszego października obejmuje sekretarz urzędu, pani Aleksandra Kun. A na stanowisko sekretarza zostanie w najbliższym czasie rozpisany konkurs.